Pani Anetko, kochana, y, proszę mnie połączyć natychmiast y, z halą produkcyjną, z panem Ślimakiem.
Już łączę.
Dobrze.
Didu, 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 du, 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 du. Didu, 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 du, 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 du.
Stop, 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 stop. Halo, halo, co to jest?
Granie na czekanie. Dla Elizy.
Pani Anetko... Dla Elizy.
Ale tak naprawdę dla pana dyrektora.
Dobrze, pani Anetko, y, ja panią proszę, ja nie mam czasu. Natychmiast niech, że pani mnie łączy z tym ślimakiem w te pędy. No szybko, raz, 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 ruchy, no.
No robię co mogę.
No.
To, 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 o. Odebrał.
O, odebrał. Halo, ślimak?
Halo, kto mówi?
Dyrektor.
A z tej strony ślimak.
Bardzo się cieszę. Wiem, bo do pana dzwonię. Proszę pana, yy, będzie zagadka. Co to jest? Śladowe ilości mięsa, papier, woda, skarpety, buty i stary krawat.
Pierogi babuni.
Co?